No, siemanko. Witam Was na kanale Ametyst L P S. Dawno nie nagrywałam tutaj, oj, dawno. Chodzę do Was z moim czwartym shoppingiem. Uhu. Ale jaram się. Jest to oczywiście parówa, bo innych, no, <laughs> jamników no nie kupię i nie wezmę i nie, nie, nie wymienię, nie sprzedam. Zacznijmy może od tego, że moja maskotka, czyli ta oto jamniczka, była... A oto i uwaga, przedstawiam Wam moją tysiąc dwieście jedenaście. <laughs> Jezus. Chciałam aż zmienić kąt i patrzcie, mamy. Uj, i patrzcie, mam ją. Ona jest przecudna, miała tutaj tak ładnie zawiązaną mm, niteczkę, tu wam zdjęcie dam, wkleję, e, ale ja to już jej rozwiązałam. No, to było takie mieczyk. Mega ona slay jest, Jezus. Jest po prostu cudowna, jakby ma te swoje wady typu tutaj takie od mazaka tu jest trochę przybrudzona. Nie ma y, L P S, ale to dlatego na tej łapce, ale to dlatego, że ona miała L P S, ale te L P S było. Y, jeszcze jedna wada, to na pewno dziurki w uszy, przezroczystą rurkę, widoczne rondo wokół głowy i taki niebieski magnes w łapce. No, tak mniej więcej wygląda. Ma wspaniały mechanizm. Kocham ją po prostu. Mua. To jest mój ukochany i najbardziej wymarzony L P S. I jak już ją w końcu mam, to ja nie mogę po prostu w to uwierzyć, to sobie tak tam stoi, tak stoi, tak stoi. Oj. No, więc ym, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Yy, jeśli film Wam się spodobał, zostawcie mi łapkę w górę, komentarz, jeśli mnie nie wyłączą. Ym, jeśli nie masz jeszcze subskrypcji, to Cię zachęcam. Czerwony magiczny guziczek tam na dole. I... A...